Każdy ma prawo do bezpieczeństwa i życia wolnego od przemocy, poniżania i dyskryminacji. Przemoc, hejt i mowa nienawiści są atakiem na te prawa. Chcemy żyć w społecz- społeczeństwie opartym na empatii, o, o, otwartości i szacunku, w którym będziemy się czuć dobrze i bezpiecznie. Prowadzenia działań zapobiegających hejtowi, mowie nienawiści i przemocy w myśl zasady profilaktyka to dobra praktyka. Kształtowania debaty publicznej tak, by hejt i mowa nienawiści nie miała w niej miejsca.
Dręczycielem. Zatrzymaj przemoc, uwierz w świat bez przemocy, pomyśl o sobie, pamiętaj, nic nie usprawiedliwia przemocy, nigdy nie jest za późno, aby powiedzieć nie. Przemoc nie skończy się sama. Pierwszym krokiem do wyeliminowania przemocy jest przerwanie milczenia, gdy ty zostaniesz ofiarą przemocy, zadzwoń na telefon zaufania.
Realizujecie projekt Oleśnickie Szkoły Przeciwko Przemocy. Przemoc to nie tylko czyny, to także słowa, a słowa mają moc, dlatego warto zwracać uwagę na to, co się mówi i jak się mówi. Nie warto podążać za ślepą modą nienawistnych, wulgarnych słów, przepychanek słownych w komentarzach. Warto być odważnym, warto pomagać innym i dbać o innych. Dlatego bardzo się cieszę, że uczestniczycie w projekcie i życzę Wam wytrwałości w dobrych postawach. Dobrych, a na święta Bożego Narodzenia życzę Wam pogody ducha, wymarzonych prezentów i miłej atmosfery w gronie rodziny i przyjaciół.